Nie mamy niczego do straszenia, jakąś folię, nic nie mamy.
Mordeczka.
Grażyna, twoja kurtka jak coś.
No wstawaj.
Nie, folia jest potrzebna, to najlepiej w jakiejś... Nie mamy jakiejś torebki?
Nie wąchaj stoi.
Cokolwiek, torebka.
Czekaj, kupcie zrobi.
Ja musi wziąć.
To by go trochę to...
Zaznaczyć teren, tak.
Tak najlepiej.
Grażynka tą kurtką swoją.
Może to zdejmę, co?
No, pomachaj.
Uwaga, tutaj drzwi żeby.
Dobra, ja tam tutaj stanę.
No, teraz kocha, dawaj. O, ja?
No nie chcę się ładnie zaprezentować.
Nie, jest dobrze. <laughs> Grażyna jak mnie... <laughs>
A, i środek.
Nie jesteś taki bojący. Wszystkie kupy musisz wywołać. Dawaj, no. A co tam jest? A, zapisane?
Ładnie.
Do góry torebka, Grażynka.
Co? Nie, bo tak to wiesz, byś galopował, a tak to...
Dobra, chyba.